Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku zrobimy sobie prezentację kompletnego albumu z kolekcji Topps Match Attax Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery Germany. W końcu udało się zebrać wszystkie karty. Ostatnią, jaka mi brakowała, był Shaqiri na karcie Black Age Edition. Tak więc pierwsza strona, moi kochani, jest dziewięć kart Black Age Edition. Z Belgii Lukaku, Eriksen Dania, następnie Harry Kane Anglia, Griezmann Francja, Depay Holandia, Perisic Chorwacja, następnie Ronaldo z Portugalii, Serbia Mitrovic i Shaqiri Szwajcaria. Na kolejnej stronie zaczynamy już drużynę. Jako pierwsza jest Albania. I tutaj mamy w większości zespołów trzy karty specjalne. Tylko Francja będzie miała dwie karty specjalne. Natomiast pozostałe drużyny po trzy karty specjalne. I w Albanii jest kapitan Berisha, następnie Graduated Gem Aslani i karta Hero Broja. Pozostałe to są karty bazowe. Są one różnie rozmieszczone. Nie zawsze będzie tak, że kapitan będzie tutaj, Graduated Gem tu, a Hero na końcu. To wszystko zależy od danego zespołu. Następnie Austria. Tutaj ze specjalnych jest kapitan Alaba, Hero Bar- Baumgartner i Adamu Graduated Gem. Belgia. Hero Courtois, Graduated Gem Debast i karta z kapitanem De Bruyne. Mamy ją tutaj na rogu. Chorwacja. Hero Gvardiol, kapitan Modric i Graduated Gem Sucic. Czechy. Kapitan Souček, Graduated Gem Hloušek i Hero Patrik Schick. Dania. Kapitan Kier, Graduated Gem Lindström i Hero Eriksen. Anglia. Graduated Gem Guehi, Grealish Hero i kapitan Harry Kane. Kilka klubów, moi kochani, jest w koszulkach takich, że tak powiem, bez loga, bez oryginalnych swoich koszulek, gdyż mają podpisane umowy z Panini, więc nie mogły być tutaj karty w takich oryginalnych koszulkach danych zespołów. I Anglia właśnie jest taką reprezentacją.
Tutaj mamy Francuzów i nie ma oczywiście Mbappé, jest taka sama sytuacja, też licencja podpisana z Panini. I jeżeli chodzi o Francję, to właśnie mamy dwie tylko karty specjalne, nie ma kapitana. Hero jest Tchouaméni i Graduated Gem Zaire Emery. Z Niemiec tutaj jest taka sytuacja, że nie ma karty kapitan, są za to dwie karty Hero. Legenda Oliver Kahn w bramce tutaj Hero i Musiala Hero, a na dole Graduated Gem Moukoko. Czyli tutaj nie ma kapitana, bo Neuer kapitanem jest, no ale zamiast niego jest Oliver Kahn. Następnie Węgry, Hero Orban, Graduated Gem Kerkez i kapitan Szoboszlai. Włochy, kapitan Bonucci, Hero Verratti i Graduated Gem Scalvini. Z Holandii kapitan Van Dijk, Graduated Gem Xavi Simons i Hero Gakpo. Portugalia, Graduated Gem Antonio Silva, Hero Bernardo Silva i kapitan Cristiano Ronaldo. Rumunia. Tutaj mamy wszystkie trzy obok siebie. Kapitan Stanciu, Popescu, Graduated Gem i karta Hero Marin. Szkocja. Graduated Gem Patterson, Robertson kapitan i Hero McGinn. Z Serbii mamy Graduated Gem Ilic, Hero Milenkovic-Savic i kapitan Tadic. Następnie Słowacja. Kapitan Skriniar, Hero Lobotka i Graduated Gem Suslow. Słowenia. Kapitan Oblak, Graduated Gem Vipotnik i Hero Sesko. Z Hiszpanii Hero Pedri, Graduated Gem Nico Williams i kapitan Morata. Szwajcaria. Hero Akanji, kapitan Granit Xhaka i Graduated Gem Amdouni. Turcja, kapitan Çalhanoğlu, Hero Kokciu i Graduated Gem Arda Güler. I tutaj już zaczynamy, moi kochani, teraz te e, ekskluzywne karty, czyli dziewięć kart Energy, która wpadała jedna na box. Z Belgii mamy Jeremiego Doku, e, Chorwacja Joško Gvardiol, Dania Rasmus Højlund, Anglia Jude Bellingham, Węgry Dominik Szoboszlai, Holandia Frenkie de Jong, Portugalia Bruno Fernandes, Serbia Mitrovic i Hiszpania Yamal.
Obok mamy karty Shield, czyli dziewięć takich proporczyków. Z Austrii jest Sabitzer, Chorwacja Kovacic, Francja Rabiot, Włochy Di Marco, Holandia De Jong, Portugalia Bruno Fernandes, Szkocja Robertson, Hiszpania Olmo i Szwajcaria Sommer. Tutaj sobie zrobiłem wolne miejsce, żeby można było też odczytać z tyłu, co jest na kartach. I teraz zaczynamy karty Golden Goal Scorer. Mamy ich w sumie jedenaście. Z Austrii Arnautowicz, Belgia Lukaku, Griezmann Francja, Højlund Dania, Harry Kane Anglia, Immobile Włochy, Holandia Depay, Czechy Schick, Ronaldo Portugalia. Następnie tutaj mamy Vlahowicza z Serbii i Morata Hiszpania. Następnie jedenaście kart Centurion. Austria Alaba, Belgia Courtois, Chorwacja Modric, Dania Kjaer i Eriksen, z Włoch Bonucci, Holandia Blind, Serbia Tadic, Portugalia Pepe i dwóch Szwajcarów, Granit Xhaka i Shaqiri. Następnie mieliśmy cztery karty taktyczne: Agent Card, Injury Card, V A R Card i Referee Card i osiemnaście kart Legend. A z legend mamy dwóch Niemców, Özil i Podolski, Czechy Nedvěd, Dania Brian Laudrup. Z Anglii mamy dwóch, Shearer i Rooney. Z Francji również dwóch, Patrick Vieira i Zinedine Zidane. Z Włoch kolejni dwaj zawodnicy, Buffon i Chiellini. Z Holandii mamy aż trzech. Koeman, Ronald Koeman, Robin van Persie i Dennis Bergkamp. Z Portugalii Ricardo Carvalho i czterech Hiszpanów. Xabi Alonso, Xavi, Iniesta i Fernando Torres. I to jest komplet osiemnastu kart Legend. I na samym końcu jest jedenaście kart Ultimate. Donnarumma z Włoch, Van Dijk Holandia, Portugalia Pepe, Hiszpania Rodri i Iniesta, Modric z Chorwacji, Belgia De Bruyne, Francja Zinedine Zidane, Portugalia Ronaldo, Francja Griezmann i Anglia Harry Kane. Ja jeszcze tutaj mam dodatkową kartę z Dawidem Duriszem ze Słowacji, gdyż ona ma inny numer, trzynastka, a w albumie jest, z tego co kojarzę, z czternastką. Dlatego to jest taki dodatkowy smaczek. Nie, z piętnastką jest. Także tam jest trzynaście, a tutaj mamy piętnaście. Dlatego no, karta dla mnie jest inna, jeżeli jest inny numer. Czyli, moi kochani, jest kompletny album z Toppsa Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery Germany. Dajcie znać, jak u Was sytuacja wygląda, czy też już jesteście blisko końca, czy dużo Wam jeszcze brakuje. Ja się żegnam, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!